Hałabała. Mieszkał w lesie, krzywda mu się nie działa. Nosił kasztankową czapeczkę. I zimą, gdy mróz był na świecie, futereczko krecie. Był wesoły, czupryniasty, malutki i mieszkał w dziupli po wiewiórce jako krasnoludek. Miał tam nawet swoje gospodarstwo. Mchową pościel, mebelki wystrugane z kory i w woreczku na komineczku orzechów miał mieszek dość spory. Miał i miotełkę z gęsich piórek, co stała w kątku i pilnowała nam porządku. Taki był ten Hałabała. Pewnego razu, kiedy zobaczył, że mchy rudzieją i borówki w sierpniowym słońcu czerwienieją, pobiegł do wilgi złocistej, pobiegł do jaskółki, pobiegł do słowika śpiewaka, pobiegł do kukułki i powiada.
Nie odmówcie mi tej radości, przyjdźcie do mnie za trzy dni w gości. Upiekę wam placek z borówkami, będzie uczta nad ucztami. Będziemy kukać, fiukać na cały las, miło nam zejdzie czas.
Dobrze, ale o której mamy przyjść?
Przyjdźcie w południe, kiedy słońce siedzi na samym czubku sosny. Zresztą gwiznę wam siedem razy.
Dobrze, gwizdnij, to przylecimy.
I krasnal zadowolony poszedł do domu. Zabrał się zaraz do roboty. Wielkie miał kłopoty. Borówek musiał nazbierać, miodu od pszczółek musiał wyprosić, ogień na komineczku musiał rozpalić i wreszcie, jak się tak przez trzy dni starał, upiekł placek z borówkami. Choć go trochę przyswędził i przydymił, ale był placek nie zgorszy i mocny borówczany zapach roztaczał dokoła. Wtedy krasnal Hałabała ukroił cztery równe porcje. Wyskoczył na swoje podwórko i gwizdnął siedem razy. Patrzy, czy po powietrznym moście nie lecą goście. Stoi, czeka, czeka, a tu nie ma nikogo. Ani wilgi złocistej, ani kukułki, ani słowika, ani jaskółki.
Cóż to się stało? Może nie słyszą?
Myśli Hałabała i gwizdnął jeszcze siedem razy po siedem, co wypadało razem czterdzieści dziewięć gwizdnięć. A tu nikogo nie ma. Ogląda się Hałabała z gniewem, aż tu stoi ktoś pod drzewem. Peleryna na nim ruda, liściasta i czapa takaż.
Kto jesteś?
Jestem jesień. Przyszłam powiedzieć, że moi goście nie przyjdą, żebyś na nich nie czekał.
A to dlaczego?
A bo ja jestem, bo ja ich wypędziłam z lasu, z, ga, z gaju, za <laughs> morze.
Toś ty taka?
A tak, mój zwyczaj taki, że wypędzam ptaki, chodzę po kraju, wypędzam je z gaju, za morze.
A więc na nic moje kłopoty, na nic moje borówki zbieranie, na nic pitraszenie, na nic gotowanie. Jak nie, to nie, zjem sam cały placek.
I poszedł do mieszkania. Tam jak się zabrał, jak się zawinął, zjadł po kolei wszystkie cztery porcje, co do okruszyny. A coraz to mruczał.
Jakem hałabała, stała mi się krzywda straszna. Jakem hałabała.
I nie dokończył krasnal, bo już go zmorzył sen. A goście byli już hen, hen, lecieli przez podniebne szlaki, jak to ptaki. I wilga złocista, i jaskółka, i słowik, śpiewak i kukułka. Lecieli do gorącego kraju, gdzie zimny wiatr nie wieje, gdzie jest piękna wiosna, gdzie się słońce śmieje. Lecieli do gorącego kraju w przestwór, gdzie w poświacie słonecznej szmaragdowe błyszczą rzeki i gdzie kwitną piękne kwiaty i latają najpiękniejsze jeszcze od kwiatów tęczowe motyle. A Hałabała spał tymczasem w wiewiórczej dziupli, a jesień, jak to o niej wie się, chodziła od drzewa do drzewa i strącała liście.
Jakieś brawa, tak? Podobała wam się bajka, dzieci?
Tak.
Podobała.
Tak.